Dzień dobry, fizjoterapia Adam Markiewicz z tej strony. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj sobota, późne popołudnie. Skończyłem przyjmować już pacjentów i pomyślałem sobie po dzisiejszych rozmowach z moimi pacjentami, że warto byłoby Państwu przedstawić w prosty sposób kamienie milowe rozwoju dziecka. Teraz termin ten rzeczywiście w internecie jest bardzo różnorako opisywany. Czasem czytam artykuły, gdzie mówimy o kamieniach, gdzie pisze się o kamieniach milowych danego miesiąca rozwoju dziecka i tak rzeczywiście jest, że ja na potrzeby akademickie, kiedy przedstawiam bardzo wnikliwie rozwój dziecka, często posiłkuję się takim uproszczeniem, gdzie mówię o kamieniu milowym pierwszego miesiąca życia, kamieniu milowym drugiego miesiąca życia. I żeby poznać rozwój dziecka bardzo dokładnie, to tak rzeczywiście się robi. Natomiast żeby później z tej wiedzy teoretycznej przejść do wiedzy praktycznej i znać wskazania do rozpoczęcia fizjoterapii, do rozpoczęcia usprawniania pacjenta, to na te potrzeby posługuję się trochę innym podziałem, dużo prostszym, a również takim, który bardzo dobrze ilustruje, kiedy należałoby rozpocząć zajęcia fizjoterapeutyczne, zajęcia usprawniające, zajęcia rehabilitacyjne, kiedy już jest ten moment, że należałoby udać się do fizjoterapeuty, czy rozpocząć terapię przez rehabilitanta. Więc uważam i z mojej praktyki mogę powiedzieć, że kluczowe są trzy, nie więcej, trzy kamienie milowe rozwoju dziecka. I teraz tak, pierwszym kamieniem milowym rozwoju dziecka jest około trzeci miesiąc życia, kiedy dziecko posiada już, nabywa umiejętność prawidłowej kontroli głowy. O tym, co się dzieje w trzecim miesiącu życia, jak kształtuje się kręgosłup, jakie mechanizmy równowagi nerwowo-mięśniowej zaczynają funkcjonować, kształtują się w trzecim miesiącu życia. Mówiłem już we wcześniejszych filmach, do których odsyłam. Natomiast tutaj ten trzeci miesiąc życia rzeczywiście jest kluczowy pod kątem umiejętności prawidłowego prawidłowej kontroli głowy, która powinna być osiągnięta w każdej z możliwych pozycji, które dziecko przyjmuje. Czyli w trzecim miesiącu życia oczekujemy, że dziecko położone na brzuchu będzie ładnie dźwigało głowę, ale nie zadzierało ją do tyłu, bo to jest nieprawidłowy wzorzec, ale ładnie dźwigało z pełnego podporu na przedramionach i w pełnym zakresie lewo-prawo jest w stanie obserwować dookoła świat. My tutaj jeszcze wykonujemy taki test w leżeniu na brzuchu, w prawidłowym podporze na przedramionach i patrzymy, czy broda dotyka do ramienia, kiedy dziecko patrzy w lewą, w prawą stronę za zabawką i to samo, czy dzieje się w lewą stronę. Jeżeli tutaj mamy pewne wątpliwości bądź pewną asymetrię, to jest to do przepracowania. Położone dziecko na plecach w trzecim miesiącu życia swobodnie obserwuje dookoła otoczenie i jest również w stanie podczas prawidłowego neurorozwojowego podnoszenia, które jest bardzo ważnym elementem pielęgnacji dziecka, również bocznie w prawo, w lewo dźwignąć głowę w każdej pozycji. Jeżeli w trzecim miesiącu życia istnieje obawa o prawidłową kontrolę głowy, należy udać się do fizjoterapeuty. Fizjoterapeuta zbada dziecko i oceni, czy ten pierwszy kamień milowy na trzeci miesiąc życia jest osiągnięty. Jeżeli on nie jest osiągnięty, jest to wskazaniem do rozpoczęcia jakiejś formy terapii, która najczęściej opiera się na instruktażu udzielonym rodzicom i bardzo szybko mamy tutaj poprawę. Drugi kamień milowy rozwoju dziecka. I tutaj zrobimy duży przeskok, bo drugim kamieniem, czyli tą drugą umiejętnością kluczową, milową rozwoju dziecka jest umiejętność samodzielnego osiągnięcia samodzielnego siadu, czyli nie posadzone dziecko, ale samo wytwarza mechanizm, opanowuje mechanizm, który prowadzi z pozycji leżącej do siedzącej. I teraz, i to jest, drodzy Państwo, średnio 10. miesiąc życia dziecka, więc mamy bardzo duży przeskok pomiędzy trzecim a 10. miesiącem życia dziecka. I oczywiście to nie jest tak, że to nie jest ważne, co pomiędzy trzecim a 10. miesiącem się wydarzyło, bo jest to ważne, ale jest to opcjonalne. I <clears throat> jeżeli dziecko nie wykonuje tych opcjonalnych rzeczy, nie jest to bezwzględnym wskazaniem do rozpoczęcia terapii. Oczywiście asymetria, tu już mieliśmy w trzecim miesiącu życia, kiedy ją określaliśmy i stwierdzaliśmy, czy dziecko powinniśmy w jakiś sposób terapeutyzować, czy nie. W obroty, wysoki podpór, piwotowanie, obroty z pleców na brzuch, z brzucha na plecy, są to rzeczy, których my chcemy, ale ich niewystąpienie bądź ich charakter nie jest bezwzględnym wskazaniem do rozpoczęcia terapii, raczej do wspomagania aktywności dziecka. A w 10. miesiącu życia, jeżeli dziecko nie osiągnęło pozycji siedzącej, to wtedy możemy zastanowić się nad tym, czy włączyć postępowanie terapeutyczne. Już wiemy, że w 10. miesiącu życia my możemy ocenić, czy dziecko zmierza w kierunku osiągnięcia pozycji siedzącej. I teraz wykonujemy kilka testów i wiemy już, że dziecko tak zaraz jest w stanie niebawem przejść do pozycji siedzącej, a pozycję siedzącą poprzedza pozycja czworacza bądź wysoka pozycja siedzenia bokiem. Jeżeli to występuje, my mamy mniejsze obawy co do osiągnięcia pozycji siedzącej, ale jeżeli to przekracza 10. miesiąc, jest to wskazaniem do rozpoczęcia jakiejś formy umówionej z rodzicami, formy terapii, formy fizjoterapii. I to drugi kamień milowy. Dlatego jest tak ważny, ponieważ w mojej ocenie jest to wskazaniem bezwzględnym do rozpoczęcia terapii. I teraz kolejny i trzeci i ostatni kamień milowy rozwoju dziecka w tym pierwszym okresie jego życia jest osiągnięcie samodzielnego chodu. Teraz oczywiście wiemy, że chód kształtuje się do 6-7 roku życia, natomiast te pierwsze kroki, ich charakter, ich wystąpienie jest dla nas kamieniem milowym. No oczywiście znów pomiędzy 10, czyli miesiącem życia, czyli osiągnięciem pozycji siedzącej, a osiągnięciem samodzielnego chodu może być różny okres czasu. Może to być 12 miesiąc życia, może to być 14 miesiąc życia. I nie jest tak, że wskazaniem bezwzględnym do prowadzenia terapii jest nieosiągnięcie pozycji chodu samodzielnego w 14 miesiącu życia. My musimy dziecko zbadać i ocenić, w jakim kierunku ono zmierza. Niektóre dzieci, oczywiście, jeżeli wynika to z zaburzeń napięcia mięśniowego, z zaburzenia wzorców ruchowych, tak, jest to wskazaniem do rozpoczęcia terapii, ale lepiej skonsultować się, czy rzeczywiście nie na wyrost ta fizjoterapia jest naszemu dziecku serwowana. WHO, Światowa Organizacja Zdrowia, podaje, że osiągnięcie samodzielnego chodu powinno wystąpić do drugiego roku życia. Oczywiście to jest późno i mogą być rozwojowe przeszkody na drodze osiągnięcia samodzielnego chodu bliżej tego 20 miesiąca życia i pewnie często wymaga to korekty, ale nie należy się tym jakoś bardzo, bardzo martwić, tylko udać do gabinetu fizjoterapeuty, który nasze obawy rozwieje. I w zależności oczywiście od napięcia mięśniowego, od różnych zmiennych, ten chód może być troszeczkę później, troszeczkę wcześniej osiągany, ale generalnie populacyjnie Ten chód samodzielny dziecko najczęściej osiąga po roku życia, bliżej 13-14 miesiąca życia. Również obserwujemy, jak on wygląda, jaki jest ten chód i może tak, czas, w którym wypadałoby ocenić te pierwsze kroki dziecka, kiedy już wykonuje je samodzielnie, to jest jakieś 4-5 miesięcy od tych pierwszych wykonanych. Wtedy już patrzymy troszeczkę pod kątem wzorca chodu, jak on się kształtuje i jak ustawiają się stawy kolanowe, skokowe, jak ustawia się głowa, jak ustawiają się barki w chodzie i czy tutaj możemy już kiedy dziecko wyszło z tej pierwszej niedojrzałości chodu i wchodzi w chód ugruntowany. Także podsumowując, tak naprawdę trzy kamienie milowe, które są, których nieosiągnięcie może kwalifikować do prowadzenia czy wsparcia dziecka fizjoterapeutycznego, to trzeci miesiąc życia, prawidłowa kontrola głowy, dziesiąty, średnio dziesiąty miesiąc życia, osiągnięcie pozycji siedzącej i około 13, 14 miesiąc życia, osiągnięcie samodzielnego chodu. Dziękuję bardzo, fizjoterapia Adam Markiewicz i zapraszam do następnego spotkania. Do widzenia.